Myślę, że w takim koncepcie duchowości człowieka w pewnym sensie moim zdaniem istnieje jakaś siła wyższa i energia większa od nas. Jestem przekonany. Jestem też przekonany, że nasza wiara w to czy tamto bardzo mocno może determinować rzeczywistość i wpływać na nią. Bóg jako zwierciadło naszej duszy, odzwierciedlenie naszych problemów, zmagań i trudów jak najbardziej istnieje. A jeśli ktoś to odrzuca bezrefleksyjnie, to raczej ponosi z tego powodu konsekwencje. A tak poza tym uważam, że można wierzyć w co się chce. No, ja jestem teraz właśnie po tym długim maratonie oglądania filmów z wojny. Z jakiegoś powodu tam ateistów jest bardzo mało. Oto jest i on, awatar. Namiastka wspinaczki skałkowej w mieście. Co tam? Cześć.
Nic.
Ty się grzejesz?
Chcę przeprosić.
Nic się nie stało. Jakbyś poszedł z żoną na kolację, to bym się bardziej obraził. W pracy byłeś. Stwierdziłem, że postawić sobie taki cel, że chcę w życiu 8A zrobić, nie?
Ja to idę jeszcze raz. Tamta wpinka jest niepotrzebna.